Chyba nie zauważysz takiego czegoś.
Ja już to widziałam z daleka.
Cicho, cicho, to jest chuj. To chyba blisko ogniska jest.
Co?
A, jest zajebiście.
No co? Natalii daj.
Natalka, weź to na ognisko rzuć. Będziemy rozpalać to później.
A ja wyrzuciłam do śmieci.
Pamiętasz, Adam, to miejsce?
Nie.
Tu, masz zadanie. Drewno nawet przygotowali ci do palenia, zobacz.
To jest dobrze, że się trzeba ratować.
No. Weźcie Ramzesa, zobacz.
Ola, oddaj mi bluzę.
Weź ramka. Odpnij. No, przyjechaliśmy jeszcze na nockę tutaj sobie. To jest drewniany most i tutaj spotkamy się w listopadzie, jak dobrze pójdzie. Zrobimy sobie spocik dla wszystkich właśnie w tym oto fajnym miejscu.
W listopadzie mam urodziny.
No i Adam ma w listopadzie urodziny, więc sponsoruje wszystkim wyjazd. <laughs> Kamina.
Won! Nie! Ja sam tu przyjeżdżam, koniec?
Dobra. No, także starszyzna młodzieży. Adam, Maja i Wiktoria za odpowiedzialni są za rozpalenie ognia.
Nie, ja jestem za...
Ola, no daj mi tą bluzę!
ja lubię ogień won.
Dobrze. Drewienka mamy mało, ale myślę, że nam starczy. By trzeba było wziąć piłę i to pociąć.
A ty nie można wrzucić po prostu tak?
Ty, a tam są jeszcze drewna jakieś, nie?
Węgielki, no to można wziąć.
No. To, to dziewczyny. Rękawice są u mnie na drzwiach, jakby ktoś potrzebował.
Thank you.
No.
A, ty to on jest...
No. I tak sobie rozpalamy ognisko. I będzie nam ciepło. A jak? Michael Dzidowiec. Prawdziwy duch przedsiębiorczości. Człowiek leniwy wymyśla sobie ułatwienia. <laughs> Wszyscy zgłodnieli, a ja będę sobie jadł.
Gołąbki, spirę i ogórki kiszone, niestety kupne. Nie umywają się do tych, co jedliśmy. Czyjeś tam. Hmm. Zostajemy sobie tutaj dzisiaj, ale ładnie widać w tej kamerze. Tak sobie będziemy stać. Ja tradycyjnie w perle, cała reszta tam. No, luks. Miejsce znane. To jest tak zwane pole biwakowe nad Drewniany Most. Stoliczki, pagódki i zrobimy tutaj listopadowy spot. Może śnieg będzie, będzie fajnie. Dojazd jest bardzo fajny. Prosta droga, żadnego skomplikowania nie ma. Blisko miejscowości, ale ludzi tu raczej w listopadzie nie będzie.
Po co ty to niesiesz?
Nie, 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 szkoda. To wiesz, no, kto, kto, takie kije to się z grzeczności, jak ktoś go zrobił, to się zostawia dla innych. Nie, żeby nie palić tego, wiesz. To połóż z boku ławki, Ania. Tu połóż, tu z boku. Popcorn. Za duża temperatura. Spokojnie, dobrze. Teraz te przypalenia, te pęknięcie się przypali, będzie super smakowało. Nasze piękne ognisko.
Co to było za, co było za śniadanie?
Idziemy spać powoli. No proszę, już tutaj telefon, to już pyk, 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 pyk. Internet jest. Ognisko patrz, a nie pyk, pyk, pyk.
Dzieci googlują.
Dzieci googlują nauczycieli.
Ja masz plan w tele... Maja, masz plan, plan, masz telefon?
Gwiazd pewnie nie zobaczymy. E, w kamerze nie widać.
O nie.
Proszę. Kaczkodanek już zmęczony. Mamy godzinę dwunastą pięć. Noc już jest zmęczony jestem, tak. Cały dzień na dworzu. No, a my już posiedzieliśmy sobie już tak prywatnie, rodzinnie przy ognisku do wieczora. Idziemy teraz spać i jutro do domu. Ale jutro się jeszcze zobaczymy oczywiście. Tymczasem do jutra.
Czekaj, ja tutaj położę, każdy sobie bierze po jednym. Ale blisko pożyczałem?
Ale tu masz.
O, widzisz, jeden się odważył. Widzisz szare.
O, o, później.
No to i nie. Tam płynie. A to jest nie. To jest dziecko. Ich.
To.
Może ona też chce. Znowu z te skrzydłami. Po co ty to robisz, jak ja mam kamerę?
Dzień dobry, poranek kojota. Obudziły nas łabędzie. Tutaj ładnie karmimy. Wiem, wiem, nie można. Wiecie, że nie można karmić, tam dupa nie można.
Jeden młody jest, nie? O, odejdźcie trochę. Golden lata zadowolony. Ogień się pali. Spaliło się, czy żeście odpalili?
Nie, jeszcze się tliło. Jak wstałam, podorzucałam patyczków i się rozpaliło. To jeszcze przyciągnęłam wszystkie patyki stąd małe.
Aha.
Przecież ja tu siedzę od dwóch godzin.
No i...
O siódmej rano.
Dlaczego mnie nie zapukałaś? Ja tu patrzyłem, nikogo nie ma, to poszedłem spać dalej.
O, już byłam tam, byłam tam.
Kupa już była?
Nie, tak, wyszłam, strasznie mi się siku chciało i srać. Wyszłam, pochodziłam tu chwilę, już wszystko mi się odechciało, jeszcze nie było.
Idziemy obejrzeć drewniany most. Dzieciaki niech tam sobie karmią, ale jak mnie zobaczą, zaraz przylecą. Kurde, w szoku byłem, jak zobaczyłem, słuchajcie, odcinek pierwszy, mój, mój odcinek z pierwszego spania w Aurorze. Kurde, no pięć i pół tysiąca wyświetleń już jest, ja pierdzielę, no nie sądziłem, że taki film was zainteresuje, a to jest najzwyklejszy film, w którym siedzę po prostu w samochodzie. Cieszy mnie to niezmiernie, widzę, że takie filmy wam się podobają, więc takich filmów będzie więcej. Na pewno. <clears throat> Ale niech stanę na nogi. Słuchajcie, jest mały przełom. U mnie też dostałem pracę. Dostałem pracę, złożyłem C V i szybko dostałem pracę. No nie jest jakieś tam super płatna, wiadomo, ale no muszę do jakiejś pracy iść. Mam dziatwę na utrzymaniu. Ech. Czy będzie dobrze w tej pracy? Nie wiem, zobaczę. Na razie muszę wszystkie formalności pozałatwiać. Ech, ale nie chcę wam mówić, gdzie znalazłem pracę. Po prostu znalazłem pracę i, i, i tyle. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Dziękuję wszystkim naprawdę z całego serca, którzy no, wspierali mnie, czy to materialnie, bo też tak się zdarzało, czy to mentalnie. Dziękuję za dobre słowa. Nie sądziłem, że tyle znaczę dla niektórych ludzi. To jest, ja jestem po prostu w szoku. No, wiecie, no, teraz był ten nasz zlot. <coughs> Tyle ciepłych słów, jakie dostałem od ludzi, którzy tam przyjechali, to po prostu aż mi było, aż mi głupio było po prostu. Naprawdę wszyscy mówią, że robię dobrą robotę, a ja w moim mniemaniu ja tak naprawdę nic nie robię, ja po prostu pokazuję swoje życie takim, jakim jest. I ja tutaj nic nie ubarwiam, nie koloruję. Po prostu jest jak jest, no. Ale dziękuję wam za te miłe słowa. Mówicie, żebym robił to dalej. Oczywiście ja to będę robił dalej, bo ja to robię, nie robię tego na siłę, po prostu robię to z głęboki, z głębokości mojego, można powiedzieć, serca. Ja to będę robił, bo po prostu robię to, co lubię.
Także jeszcze raz dziękuję wszystkim. Dzięki, dzięki, dzięki. Ale tak jak widzicie z tą pracą, to tak jest, jak żeby powstało coś nowego, stare musi zostać zniszczone i tak właśnie się dzieje. Dlatego też w głębi serca odpuściłem. Powiedziałem, będzie jak będzie. I nagle, słuchajcie, dostałem informację, że przyjmą mnie do pracy. I to dzisiaj, poniedziałek. A wczoraj kończył się nasz zlot. Wczoraj jeszcze nic nie wiedziałem. Spójrzcie na ten teren. Polatałem sobie później dronem, ładna pogoda. Trochę chłodno. I tutaj zrobimy sobie też taki mały spocik jakiś. Kto będzie chciał, to przyjedzie. Także oglądajcie sobie, zobaczcie jak to, jak to wygląda, czy jesteście chętni tu przyjechać, czy nie. Oczywiście termin ogłoszę. Będzie to listopad, więc potrzebne będzie webasto do ogrzewania lub ciepły śpiwór, jak ktoś woli. No teren jest taki, że trochę aut by się tutaj zmieściło. Także nie będzie problemu. Nie jest to takie jak pstrąg, ale jest darmowe. Są pagody, tojtojki. Jestem tu trzeci raz, te tojtojki zawsze są, więc podejrzewam, że zawsze będą. Duże wiaty zadaszone, słuchajcie. Tak porządnie zadaszone, obite nawet dechą dookoła przed wiatrem, także fajna sprawa. Można się skryć i biesiadować. Jakieś dzieci tu chodzą. Już pokarmione? I okularnik. Tylko okularniki trzymają się razem, nie? Co, zdeptali ci okulary?
Nie, oni dali tablet na moje okulary.
No aż to kurde. Takie rzeczy robią tylko ludzie, którzy okularów nie mają. Koniec. Hmm. Proszę bardzo, dorwałem swój pasztet, który lubię, z zielonym pieprzem, ale zaczerpnąłem nożem dosłownie dwie granulki zielonego pieprzu. Też ograniczyli ilość. Kiedyś było dużo, dużo więcej. O, takie czasy. Tutaj kawka.
Możesz sobie zrobić to?
Aha.
To będzie sobie płynąć.
No.
Czekają, na, czekają nadal na chleb.
Ania, chcesz cappuccino, bo ona robi? No.
A do kubki daj. I, ja nie idź do nich.
Anka była pierwsza. Jak jeżeli starczy, to ty też weźmiesz.
No bo ja byłam pierwsza.
Proszę bardzo, kiełbaska z rana. Ja już na te kiełbaski patrzeć nie mogę.
Ja dopiero chyba drugą jem.
Ja z przyjemnością chlebek z pasztetem zjadłem. O Jezu, jakie to dobre. <laughs>
Ola, możesz wziąć ze mnie ten papier i dać Michałowi, bo ja nie mogę wstać.
Nie? Mały? A dzisiaj pospałem do dziewiątej.
Ola, daj mi kawałek papieru, bo ja też musimy spać.
A dzisiaj miałem sen.
Miałem sen, że żeśmy się wybrali na hulajnogach i na rowerze. Była nas trójka, ale nie wiem, kto to jechał. Ktoś z ekipy. I leciał za nami Golden. Mówimy, Goldena bierzemy. W pewnym momencie skręciliśmy, gdzieś tam jedziemy, patrzę, Goldena nie ma. No to ja mówię, zawracam. Zawróciłem, a Golden w tym szpysku latał w tą i w tą stronę i, i szukał, kurde, nie? No to już wziąłem Goldena i wróciłem. Co może oznaczać ten sen?
Nie wiem, w senniku. Latający pies.
A ja miałam sen.
Ja to interpretuję inaczej.
Tata. A ja miałam sen.
Co? Ale to, to poza kamerą sobie zinterpretuję. Co?
Ale, ale tego nie dawaj, okej?
Nie, daję, wszystko daję. Cała prawda.
Okay? No to nie.
Cała prawda, dwadzieścia cztery godziny.
No to nie.
Ramzes, chodź tu! No co, mów.
Nie, bo mi się śniło, że poszliśmy do e, sklepu i tam drożdżówki były. I za świeżą dziewięć złotych, a za starą złotówkę.
<laughs> Co to może znaczyć?
I matka nam pokupowała stare.
I co? No, i mama kazała kupować stare. No ładnie, ładnie. Jak się, misiu, czujesz już lepiej trosz, troszkę dzisiaj? No to dobrze. Ola umazana czekoladą znaczy, że jest dobrze. Weź. Chodź tu, Ramzes! Kawczan, kurde, nie naładowałem kubka, już się w ogóle nie kręci, tylko temperaturę wskazuje.
Ja jeszcze je dotykałam, bo jest takie twarde, a to się to miękkie.
Teraz spodziewajcie się większej liczby wyjazdów naszych takich rodzinnych. No, bo teraz wszędzie, gdzie tylko się nadarzy okazja weekendowa jakoś, pakujemy się w auta i lecimy. Nie ma to tamto. Życie jest zbyt krótkie, żeby siedzieć w domu i patrzeć w te pudło. My nie lubimy patrzeć w pudło, lubimy jeździć. I co? Jak ta zupka?
Ostra.
Kupiłem sobie taką zupkę kimchi w Lewiatanie. Masakra. Pali jak nic. <laughs> No. No, garnek ma ten, super sprawa. Energetycznie. O, patrzcie, zakręciło się teraz, ale to już ostatki. Dobra, pokażę Wam energetycznie, jak wygląda sytuacja z energetyką w Aurorze i Perle. No tutaj mamy Litime'a. Najpierw zajmiemy się perłą. Proszę bardzo, perła pięćdziesiąt dziewięć procent. W tej chwili bezczynność. Jesteśmy od czwartku do piątku z małym przetransportowaniem się w okolicach dwudziestu kilometrów jednego dnia. Tyle zostało w perle. Teraz Aurora. Czekaj, muszę podejść. Tu będzie gorzej. Tu jest dwadzieścia procent. dwadzieścia procent pojemności w jednym akumulatorze LiFePO cztery. Zobaczmy drugi.
I jak tu mamy? Tu mamy osiemdziesiąt siedem procent, widzicie? Napięcie trzynaście i jeden. A czekajcie, a jakie tam było napięcie, bo nie zwróciłem uwagi. A tutaj napięcie jest dwanaście i dziewięć. Tak to wygląda. Mam tam jeszcze jeden akumulator Red Audio, tak? To się mu wymawia jakoś tak. On niestety nie ma monitoringu Bluetooth, ale u Adama, pozdrawiam Adam, zobaczyłem takie urządzenie też, jak ono się nazywało, nie pamiętam, do monitoro-, do monitorowania właśnie akumulatora, który nie ma Bluetootha i można sobie to wykorzystać do systemu monitoringu. Muszę to sobie załatwić. Zaraz sprawdzę, jak to wygląda. Woda, słuchajcie, tutaj zobaczcie, bo tutaj mieliśmy też, tu jest powyżej połowy zbiornika, a tutaj, chodźcie, zerkniemy, tutaj mamy, o, zasypane, tu mamy na dnie. Także na trzy dni nam starczyło wody. Zostało tam jakieś około pięciu litrów. Tutaj może z piętnaście powiedzmy. Dobra, powiedzmy, że około dwudziestu zaokrąglając litrów nam zostało. Z sześćdziesięciu pięciu można tak przyjąć. Także jest spoko. Dla mnie to jest dobra miara, bo docelowo tu też będzie zbiornik. Tu też będzie zbiornik. Tutaj planuję zbiornik osiemdziesięciolitrowy. Także widzicie, jeszcze zapas będzie spoko. No i oczywiście na dwa samochody będziemy jeździć. Tu też będzie pięćdziesiąt litrów, czyli łącznie będziemy mieli sto trzydzieści litrów wody. To będzie jako zapas. To stąd wyleci, bo teraz tak, docelowo tu będzie prysznic, szafeczki, no to już się miejsce zmniejszy do spania. Tutaj na dole będzie mogła spać jedna osoba. Tutaj nadal u góry pięć, dwie na dole, więcej, dwie na dole, sześć u góry, cztery u góry, czyli tu już już sześć, no i siódma tutaj na dole, a tutaj będziemy robić tak, że tak, to wyleci. Oczywiście tego nie będę niszczył, to będzie jako moduł do wstawiania, ale tutaj dojdzie coś mniejszego, taka podpórka na tej wysokości i dojdzie tutaj płyta. To kładzie się tak samo jak to siedzenie i tu położymy kolejną płytę i rozszerzymy łóżko w tą stronę. I dzięki temu będą tu mogły spokojnie dwie osoby sobie spać. Czyli już mamy dwie tu, siedem tu i jeździmy i śpimy dalej. Tyle, że lepiej, bo mamy się gdzie wykąpać w tym momencie. Tutaj będzie kuchnia.
W tym śnie i jak my jedliśmy, to spałam, że
I tak, tak to będzie wyglądać. No ale to wszystko oczywiście po kolei. Wszystko po kolei.
ja, ona
No. Dostałem mnóstwo rzeczy od Wiesia. Wiesiu, pozdrawiam serdecznie. Do wyposażenia między innymi zlew, oświetlenie, do... Ja to się tak wzbraniam z tą nazwą kamper, bo to generalnie no, nie jest taki kamper, możemy powiedzieć camper van. Ale dobra, przyjmijmy, że camper van. Mnóstwo rzeczy dostałem od Wiesia. Dziękuję serdecznie, bo to mi naprawdę pomaga. Już nie muszę tego szukać, bo już się zastanawiałem nad jakimś zlewem, szukam jakichś tanich rzeczy. Wiecie, bo jak szukacie coś do kampera, to jest cena razy dziesięć, więc trzeba wykorzystywać rzeczy normalne do innych celów. Wtedy są dziesięć razy tańsze. Taki zlew na przykład jak tu kupiłem, to zapłaciłem za niego pięćdziesiąt osiem złotych a na Allegro. A jakby był do dopisek kamper, to by kosztował czterysta pięćdziesiąt osiem. Więc taka jest różnica. Tutaj coś mi się półka rozwala. Takie są plany, działania. <clears throat> No i te naklejki, no. Zaraz będzie, będę wolne chwilę łapał, to zaczniemy to po prostu robić. Mam nadzieję, że z tą pracą mi wyjdzie, będzie fajnie, wypali, wszystko ok. Sytuacja się u mnie ustabilizuje. A powiem wam, że pracę taką złapałem, gdzie mam grafik teraz. Tutaj miałem cztery na cztery, czyli pracowałem cztery dni i cztery dni mam, miałem wolnego. Tutaj będzie troszeczkę inaczej. Aha, czekajcie, jeszcze wrócę. cztery dni po dwanaście godzin dziennie, czyli od siódmej do dziewiętnastej dwa dni, a po następne dwa dni pracowałem od dziewiętnastej do siódmej rano po dwanaście godzin, cztery dni wolnego. A tutaj będę pracował po osiem godzin, z tym, że grafik mam taki: dwie ranki, dwie drugie zmiany, dwie trzecie, czyli sześć dni po osiem godzin i cztery dni wolnego. Na tej zasadzie, nie? Czyli cztery na sześć, albo sześć na cztery, można tak powiedzieć, o, takie coś. Także też będzie miał, będę miał mnóstwo czasu e, zrobić tylko mechanicznie, jeszcze może mi się uda. No chciałbym bardzo zrobić te e, wspomaganie, żeby paluszkiem chodziło, ale to muszę wyciągnąć maglownicę. Ponoć bardzo łatwo się wyciąga tą maglownicę. Zobaczymy. No i muszę też zrobić to, co mi powiedziano na zlocie, że źle założyłem wałek pośredni, nie dając smaru na połączeniu wieloklinu. Rzeczywiście, ja nie zajarzyłem faktu. Przez to może się wyrabiać. Chociaż fabrycznie nie jest to zrobione, należy tak zrobić. Napchać smaru ile wlezie i ja to zrobię. Rozpięcie tej jest też bardzo proste. Także przy najbliższej okazji rozpinam, walę tam dużo smaru i robię to samo w perle, chociaż w perle coś tam zaczyna mi się już grzechotać. Nie wiem, czy to właśnie to, o czym wspominali, nie? No nie wiem, zobaczymy. No perłą też się trzeba zająć, kurde. Tutaj purchel. E, tu purchel, co tutaj jeszcze jest? Tutaj to tak nie widać za bardzo, co tam się dzieje, ale też trzeba dzisiaj przyjrzeć. Tutaj No tutaj jakoś tak zabezpieczyłem, dopiero wychodzi. Najgorzej to tutaj, o to. O tym wspominam cały czas. Tu też reparaturkę by trzeba było kupić, wyciąć w cholerę całe to. No i tu to muszę się tym zająć, bo tu zaczyna się tu... Nie, nie pogłębia się, ciągle takie samo. No to muszę jakoś zrobić, wypiaskować najlepiej. Klapka zrobiona, nowa kupiona, to klapka już jest ok. Ty, ja tak, tak sobie pomyślałem, bo po, pomysł rzucili taki, żeby na jaki kolor będę malował, nie? Żebym mógł sobie pomalować na moro. Tak jak Adaś ma koszulkę na przykład, takie ciapki.
Nie jest koszulka, tylko to jest kurtka.
No ten, kurtka, Adaś.
Boże, jak to pomalować?
Jakbyśmy tak mieli takie ciapki, jak masz kurtkę Aurorę, żeby się wtapiała w liście.
No ty wiesz, jak to jest ciężko namalować takie coś?
Ale by był taki nietypowy, nie? By wyglądał jak ten, jak wojskowy jakiś ty.
Ale co, budę też?
No. Cały taki pomalować takie ciapy, nie?
Mhm.
<coughs> To jest jakiś pomysł. Jest jakiś pomysł, kurde. No ale pomalować perłę tak samo, ty. Wiesz, jakby to fajnie wyglądało, byśmy taki ten?
Wtedy to nie byłaby teraz, wtedy to było sobie innego.
Nie, to nadal by się nazywała Biała Perła i wszyscy by się zastanawiali, dlaczego Biała Perła, pan. Bo taka była pierwsza wersja. A ty jak się nazywasz Adaś i sobie zrobisz włosy na fioletowo, bo takie będziesz, to ty dalej będziesz Adaś czy Adasia?
Normalnie.
Dalej będziesz Adaś, no przecież. To była ostatnia nocka i wtedy, teraz mi się najlepiej spało. No jakoś najbardziej mi się spało. Ale muszę... Nie, ale w sumie nie będę spał w perle już, także... Jak już wszystko ogarniemy, mama, to będzie trzeba jakieś nowe pościele. Takie super wygodne, bo przecież to, to się do niczego nie nadaje. To, co mamy teraz.
Piszę z nią.
Także teraz sobie porelaksujemy się trochę przy dopalającym się ognisku i będziemy zaraz znikać.
Nie pierdolnie?
Wejdź na górę, zamknij szyber, co?
Teraz kurde, jak mam tu przejść?
Dasz radę. No. Tworzymy tutaj ekipę następnej do, do montażu. Już tutaj dzieciaki dorastają. Tu, o, to to Wiktoria tutaj, ona w ogóle będzie artystką. To widać po ubiorze, że ma zapędy artystyczne. Będzie, będzie fotografem ekipy rodzinnej. Maja i Adam, operatorzy kamery. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Wszyscy jesteśmy gwiazdami.
Wiktoria, kurtka, Ania, pij albo wylewaj i dawaj.
Ludzie, którzy przyjeżdżają na sobotę, także są gwiazdami. Tutaj nie ma nikt być yy, na pierwszym miejscu, że tak powiem. O!
No co? Co?
Ale ty masz to strasznie silne. Wow, mocno przywandoliłaś, kurde. Mocno przyfandoliła. Maja, złóż to jakoś umie, jak umiesz.
U.
Ognisko trzeba zagasić.
Nim palec mnie boli.
Tam macie dużo wody. O! Biały przypłynął, patrzcie.
Mówiłam ci dawno.
Gdzie woda?
Łabędź przypłynął. Ramzes powstraszył łabędzie, zobacz. Ramzes, ty hultaju jeden! Ramzes, chodź tu!
Ramek, chodź tu. Chodź tu.
Ramzes!
Chodź masz, chodź. Zobacz, fizełka.
No nic sobie nie robi z tego, z ich syczeń.
Ja idę też dać.
Tak, tylko dalej rzucajcie. Ramzes, chodź tu. Jakiś głupie te łabędzie. O, płyną. Co za rodzice, sam zjada, dziecku nie dadzą. To jest nasz harmider wyjazdowy. Marcin chodzi, nic nie robi, znowu ktoś powie.
Tak jest.
No ja, ja, ja zawsze robię, jak jadę sam, to sam muszę ogarnąć. Jak jedziemy wspólnie, to widzicie jak jest. Nie, nieprawda, bo, bo krzesła sam zaniosłem. Ognisko trzeba zagasić. Chętnych do gaszenia ogniska proszę. Adaś, wyciągaj paprykę, ognisko trzeba zgasić. Kuchenka do mnie oczywiście, nie? Cukier też do mnie, mleko możesz zabrać. To trzeba wylać.
To możesz zabrać.
Idę na ognisko polać. Chcesz polać na ognisko? Tylko trzymaj wieczko, żeby nie spadło. No i dobra. To by było na tyle. Dzięki, że byliście z nami. Widzimy się w kolejnych odcinkach już niebawem.